Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V? Port komunikacyjny, ten centralny port komunikacyjny, który będzie zlokalizowany tak na zachodnio-południowym krańcach Warszawy, a właściwie w gminie Baranów, musi mieć odpowiednie dojazdy. Już wytyczono mniej więcej trasy, jest kilka wariantów i każdy z tych wariantów wzbudza określone emocje. I nie dziwmy się wcale, że ludzie no, się denerwują, krótko mówiąc. Ostatnio wójt Kalinowski ogłosił, że był na spotkaniu w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i tam powiedziano, że jest całkiem możliwy wariant właśnie przebiegu tej, tych dojazdów bardzo szerokich w pasie pięciu kilometrów okazuje się, czyli to nie będzie w ogóle szerokie na pięć kilometrów, ale koncepcja może przebiegać od jednego krańca do drugiego krańca i między tymi krańcami będzie pięć kilometrów. Jest bardzo szeroko. Przebiega przez gminę Dębe Wielkie. Zaczyna gdzieś się tam jeszcze w Stanisławowie, między Pustelnikiem a Stanisławem, bo do torów kolejowych dobiega, a kończy się w górkach, tych właśnie Górkach Zielonych w gminie Dębe Wielkie, a więc będzie przebiegała po zachodniej stronie miejscowości. A ludzie, którzy jakby dostrzegli tu niebezpieczeństwo, bo na przykład kupili sobie place, kupili sobie, już właściwie zaczynają budować domy, bo kupili projekty, no i co dalej? No, niektórzy zdobyli jakieś szczegółowe mapy, chociaż tak naprawdę to ich chyba nie ma, bo jak pięć kilometrów ten pas, no to trudno o szczegóły. No i przewidują, że ta autostrada dojazdowa, bo to tak trzeba nazwać, te drogi szybkiego ruchu po trzy pasy, będą biegły właśnie tuż obok ich y, posiadłości, y, obok posesji. Y, no i już płaczą. Już płaczą. Y, co ważne, będzie jeszcze jeden taki zjazd, taki rozjazd właśnie za Dębem, bo jak Państwo wiedzą, teraz dojazd do Warszawy trwa bardzo krótko, piętnaście minut i może jak będzie dobra pogoda nawet krócej. I mamy w Koniku, i wę-, jest węzeł Konik i węzeł Lubelska. Teraz jeszcze będzie węzeł Dębe Wielkie, więc tych węzłów, jeśli chodzi o Mińsk, dojazd z Mińska do Warszawy, będzie sporo. No, Ten Dębski jeszcze przybędzie. A więc tutaj mamy Arynów, mamy dalej Dębę, będziemy mieli i Konik, i Lubelska. Nie mówiąc o węzłach tych już warszawskich, przy Patriotów czy już na Wilanowie. Ale nie o tym właściwie chciałem mówić, bo, bo kłopot z drogami dojazdowymi, z tą taką kolczugą drogową, która będzie okrążała Warszawę, to taka duża obwodnica Warszawy właściwie będzie od samego aż tam Włocławka, za Serockiem, po właśnie tutaj lotnisko. Również będzie przebiegała przez gminę Wiązowna, no i dalej przez Otwock i okoliczne tereny. A tam już jest bardziej rozbudowany teren, tam więcej jest do wysiedleń czy przesiedleń i więcej do odszkodowań. Ciekawe jeszcze, ile ludzie dostaną za wysiedlenia, za stratę gruntu. Z tego, co kiedyś rozmawiałem, na obwodnicę właśnie, południową obwodnicę Warszawy, spotkałem się, dostał za sad, za sad dostał bardzo duże człowiek pieniądze, bo osiemset tysięcy złotych, tam dwa hektary chyba sadu było. Więc całkiem realne jest, że niektórym to nawet jak ma stare domostwo, będzie się opłacało, lub taki sad, który jest nieużytkowany, a innym niestety nie. Trzeba czekać, trzeba czekać, tam są określone lata, bo to wszystko ma być wybudowane do trzydziestego no, piątego roku, więc to jeszcze jest piętnaście prawie lat, wszystko. No ale u nas chyba, bo zaczną od samego lotniska budowę tej obręczy, dużej obręczy warszawskiej. Jeszcze jest trochę czasu, ale, ale właśnie to jest też szansa dla niektórych inwestorów, a są tacy, którzy są na takich właśnie obwodnicach, na takich drogach szybkiego ruchu skorzystać, kupując tereny tuż obok. No ale trzeba wiedzieć dokładnie, gdzie to będzie przebiegać. Myślę, że <laughs> ci, którzy są bliżej władzy, na pewno się w porę dowiedzą. A ci, którzy nie są, no będą oblizywać się za utraconymi zyskami. No ale nigdy tak nie było, że było porówno. Byli równi zawsze i równiejsi. No i dobrze, bo co to by było, gdyby wszyscy byli równi, jak to kiedyś mówili komuniści, wszyscy mają jednakowe żołądki. A guzik, prawda, w komunie też nie wszyscy mieli, chociaż przecież to był ustrój równości społecznej.
Ale coś mi się wydaje, że my, nam do socjalizmu już teraz bardzo blisko. Zobaczymy, jak się potoczą losy e, rządów obecnie nam panujących i być może ich następców, chociaż tak nawiasem mówiąc nie widać. Wracając jeszcze na chwilkę do e, dużej obwodnicy Warszawy, e, będziemy pisać o tym, będziemy relacjonować, e, będziemy również na bieżąco radzić, co robić, bo to ważne dla niektórych tereny, dla państwa najbardziej wartościowe, ale to wcale nie znaczy, że dla mieszkańców są bezwartościowe. Trzymajmy rękę na pulsie.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.